Pudełko z kolejkami numer trzy. Odkrywamy, co tu mamy. Hmm. Widzę, że będziemy mieli chyba akurat dość ciekawe pudełeczko, bo na sam początek widzę dużo taboru, tak? Czyli są na przykład wagony w skali H zero. To akurat jest wagon Bachmann, produkcji firmy Bachmann. Bachmany mają trochę nietypowe zaczepy. Takie same dla siebie tylko, że tak powiem. I są takie troszkę plastikowe. Tu mamy PIKO, na przykład wagon osobowy drugiej klasy D B, tutaj akurat. Tu mamy już standardowe wózki, standardowe zaczepy, tak, czyli możemy podłączyć pod PIKO, a wagon tak naprawdę jest Roco produkcji. Ok. Tu mamy takie podstawowe wagoniki H zero produkcji PIKO z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych. To, to było w zestawach startowych kiedyś. Przede wszystkim podłączonych pod B R sto trzydzieści. Dobrze, mamy kolejny wagonik. To jest akurat Fleischmann. Wyjątkowo, wyjątkowo brudny. Odłożymy go. Oczywiście, oczywiście na tym moje zadanie polega, żeby to wszystko poczyścić, też ładnie przygotować. Część zostanie w kolekcji, część zostanie sprzedana. A tu wiecie co? Tu jest zabawka jakaś taka chińszczyzna totalna, ale jakoś też trafiło do tego pudełeczka. Dobrze, tu mamy kozioł oporowy, odbojnikowy, czyli koniec toru po prostu, tak? Podjeżdża do tego lokomotywa i staje. Mamy elektrowóz E sześćdziesiąt dziewięć. Pudełko wygląda drastycznie, może je schowamy, trochę wyciągniemy samą lokomotywę. Lokomotywa też wygląda, no, tak właśnie wygląda. Jest troszkę w częściach. Czy coś z niej będzie, nie wiem. Chociaż na, na pewno będę próbował coś z niej jeszcze wycisnąć. Na razie chowamy do pudełeczka. Tu mamy podkład szyn, ale słabo to wygląda. Mamy tutaj prawdopodobnie samochodziki. Tak, to są samochodziki do czechosłowackie, czy tak, czechosłowackie. I T E S. Firma produkowała to kiedyś w czasach Republiki Czechosłowackiej. I to są takie samochodziki na tory. Stawiało się na tory, do których był podłączony, podłączone napięcie, dwa pilociki i się ścigamy.
Mamy nawet rok produkcji osiemdziesiąty pierwszy. Chowamy. Albo odkładamy, po prostu będzie szybciej. Dobrze, co mamy tutaj? A, tu jest przejazd kolejowy wraz z budką. Czyli on się składa tak z jednej połowy i z drugiej połowy. Taki słup tu jeszcze jest umieszczony oraz budka nad żarówką, żeby po podłączeniu napięcia nam to wszystko świeciło. E, są podłączenia elektromagnetyczne, nawet tutaj dwa podpięcia, czyli widzę, że jest oddzielnie światełko i oddzielnie jest podpięte napięcie do szlabanu, żeby elektromagnes, opuszczając się, mógł tą zaporę zamykać. Jeszcze mamy mini samochodzik, to jest już w skali N prawdopodobnie. Stara Skoda, to jest produkcja Permotu. Dobrze. Cóż, tu mamy podpisany, że jest kolejny przejazd kolejowy i faktycznie jest bardzo ładny przejazd kolejowy następny. Mamy jedną połowę i drugą połowę. Wygląda to tak. I ten też przejazd jest elektromagnetyczny, czyli po odpowiednim podłączeniu rogatki nam się będą automatycznie opuszczać. Kolejny przejazd kolejowy. E, tak, i tu mamy troszkę inny przejazd kolejowy, bo to jest taka konstrukcja z silnikiem krokowym, który nam odpowiada za to, by te rogatki odpowiednio podłączone do sznureczków pod spodem nam się podnosiły lub opuszczały. Tak. O, nie działa to najlepiej. Potrzebuje prawdopodobnie trochę konserwacji. Wszystko jest stare, brudne, no niestety tak to wygląda, bo to było odkładane wiele lat temu, gdy miałem nadwyżkę i to było nieprzerobione. Tutaj mamy dwa zasilacze, takie bardzo podstawowe, czyli startowy T T i startowy PIKO. Tu mamy kolejny zasilacz. Odłożymy go nawet bez rozpakowywania. Tu mamy, widać, zestaw startowy T T był, czyli dwa wagoniki i lokomotywa.
U, przeważnie pakowane były w takie naj, najprostsze zestawy startowe, czyli lokomotywka, dwa wagoniki i kółko torów. Tu mamy rusztowanie do budynku, którego na razie nie widzę. A to jest S P W, to jest taka koparka. Niestety troszkę wybrakowana, zawsze tu puszczały gumki, po prostu się rozwalały. To jest produkcja niemiecka z lat osiemdziesiątych. Dobrze, mamy tutaj, aha. Teraz tak, mamy semafor kształtowy. Można ręcznie przyłączać lub elektromagnetycznie, tak? I nam się tutaj pozycja zmienia. Dobrze. Tu mamy kolejny. Tu mamy inny troszkę. Zasada jest ta sama. Dobrze. Tak, tutaj mamy jakiś wagonik. Jest cysterna Shell. Czteroosiowa. Na razie troszkę brzydka, zakurzona. Potrzebuje troszkę pielęgnacji. Kolejny wagonik H zero. A tu jest taki towarowy kryty. Tutaj jest do zasilacza podłączenie. Tu mamy akurat dwa kozły oporowe złączone. Czyli koniec torów. Hmm, w końcu mamy jakieś lokomotywy. Tak, jest B R sto dziesięć. Lokomotywka. One są dosyć fajne. Mają napęd na wszystkie koła. Tutaj mamy dość rzadki elektrowóz. Niestety one były bardzo delikatne i na przykład z pantografów został tylko tutaj podkład. Tak, takie widać niestety jest zdezelowane, ale prawdopodobnie jeszcze będzie jeździć. Na razie odkładamy. Tu mamy lokomotywkę startową zwykłą. Widać problem był z podwoziem, wyrabia się ktoś, tu poprzedni właściciel coś tu próbował naprawiać. Nie wygląda to najlepiej. Tu mamy jakiś złomek.
Tak, tu jakiś kawałek po wagonie został. Tu mamy filar do budowy mostów. Jakiś najazdów, wzniesień, estakad. Mamy lokomotywkę, taką też zwykłą Piko Junior. Jakiś też patent poprzedniego właściciela. Hmm, taka jest troszkę, że tak powiem, raczej jako dawca części już będzie niż jako lokomotywa samojezdna. Zbyt rozbite jest i wybrakowane podwozie. Mamy tory, dwa rozjazdy, jeden Y, jeden łukowy, niekompletny widać. Możliwe, że da się to uzupełnić. Mamy maty dekoracyjne, zielone zwykłe. Jest kolejny wagon. No, tych wagoników tym razem jest urodzaj w tym pudełku. To jest akurat cysterna. Kolejny wagonik, a taki już jeden był. Czyli towarowy kryty. Dobrze. A tu mamy Brumberga zielonego. No takim niebrzydkim stanie akurat się trafił wagonik czteroosiowy, długi. Tu mamy mosty i napędy do zwrotnic, widzę. Troszkę tu wszystko jest poplątane. I mostek mamy taki sobie, po którym może coś jechać. Tak, tu mamy, widzę, jeszcze inne mosty, bo mamy taką samą konstrukcję na łuku i prostą. Widać się rozkleiło tutaj. Dobrze. Mamy wagonik. Tym razem chłodnie. Z tak zwanym dachem rusztowym. Gąbki już nie będą potrzebne. Tutaj mamy cysterkę.
No i cóż, zostały nam, można powiedzieć, lokomotywy. To jest akurat, no, zapas części, ale w środku jest odsprzęgacz. Działa to tak, że podjeżdża się lokomotywą i podnosi tutaj między wagoną i lokomotywą i sprzęgi się rozłączają. Czyli to jest odsprzęgacz do sprzęgów. Można robić to ręcznie, co raczej byłoby trudne. Najlepiej było dołączyć zasilacz i robić to automatycznie, przyciskiem, pulpitem sterującym. Tutaj mamy lokomotywę, to jest akurat B R sto osiemnaście. Widać, coś tu było kombinowane, bo jest rozkręcona, pewnie się nawet... O! Tak, zgadza się. O, tu widzę przerobione nawet. Jest jakiś silnik wstawił sobie poprzedni właściciel inny. Czy to działa dobrze, to nie wiem, musiałbym sprawdzić. Tak, i mamy tutaj, dobrze, tu mamy jakąś lokomotywę. Pewnie Nohaba. Nie, to jest B R pięćdziesiąt pięć. To może najpierw tak. Mhm. Okej. I widzę, na koniec zostały nam dwie takie same lokomotywy, z tego względu, że jedno pudełeczko jest ładniejsze, drugie brzydsze. Może skupimy się na... Kurczę, w środku jednak jest ładna. Myślałem, że może będzie ta brzydka, ale, ale widzę już, że, że tu za bardzo nie ma się do czego przyczepić, że jest kompletna, przynajmniej z tej strony. No, z tej strony też dobrze wygląda. Czyli pudełko jest w słabym stanie, ale sama, sam, sam parowóz zachował się naprawdę ładnie. A to w takim razie zajrzymy do tego, w którym opakowanie jest ładne i zobaczymy, może będzie odwrotnie. Dla równowagi. No nie. Ta też jest ładna.
Czyli obie, oba parowozy są zachowane dobrze. Tylko tyle, że w jednym jest brzydkie opakowanie. No, całkiem fajne pudełeczko. Dziękuję i pozdrawiam.